Cześć moje mordeczki, dzisiaj mamy dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli Wigilia. Wybaczcie, że Wam nagrywam taki szybki materiał z ręki i to jeszcze na kanapie, która zaraz będzie oblekana, znaczy kanapie łóżku w sumie. Mniejsza o to, no u mnie aktualnie trwają porządki, więc nie mam żadnego miejsca możliwego do nagrania takiego filmiku, a chciałem Wam coś pokazać, bo będę raczej to rozłupywał. Jeśli pamiętacie z mojego kanału filmik o mm, akumulatorze do Xbox One, do padów od Xbox One, od marki Froggie. Nie wiem, czy tutaj, czy złapie ostrość? Złapiesz? No, złapało. Charge and Play Kit for Xbox One Gaming Controller. tysiąc dwieście miliamperogodzin, output voltage dwa przecinek cztery wolta, czyli standardowo daje tak jak dwie baterie albo dwa akumulatorki A A połączone szeregowo. <clears throat> Ogólnie kupiłem to testowo, żeby zobaczyć, czy da się zamontować w padzie do Xbox One, nie do Xbox One, przepraszam, tylko do Xbox Series S X. To są pady te najnowsze od Xboxa. To już mam go ze dwa lata. Używam na akumulatorkach G P, co było na moim kanale. Ostatnio robiłem też unboxing podstawki od Speedlinka Jazz z dwoma akumulatorkami ładowanymi na podstawce, więc prawdopodobnie z tym będę korzystał. Ten kupiłem testowo, tylko żeby przymierzyć. I powiem Wam tak. Pasować by pasował, bo patrzcie, jaka jest różnica. Tutaj jest tylko jeden zaczep, tutaj jest jeden zaczep, tu są dwa wspomagające, których nie ma tutaj, ale one akurat by tu nie były potrzebne. Problem jest taki, że no nie da się zastosować tego akumulatora w tym padzie z tego względu, że patrzcie. Ja bym musiał spiłować te ząbki i zostawić po jednym milimetrze. Nie ma opcji, żeby to zadziałało. Można by było zrobić jeszcze coś innego, czyli je uciąć i przykleić na jakiś klej epoksydowy albo zgrzać na gorąco, co też nie byłoby głupim pomysłem. Tak czy owak da się to przerobić. Jeśli macie multitola, takiego małego szlifierkę, da się to wyciąć i przestawić o te cztery milimetry w jedną albo w drugą stronę. Ogólnie tak, tak wygląda z profilu. I tak wygląda z profilu oryginalna klapka do Xboxa. O, włosek mi się tu zaplątał mój.
Teoretycznie powinno to pasować. Gwarancji nie dawałem i nie daję. Prawdopodobnie różnica między takim akumulatorem do Xbox One a Xbox Series S X to jest dokładnie ta część. Ta część klapki prawdopodobnie jest inna, ale już kosztuje ten akumulator dwa razy więcej, bo kosztuje pięćdziesiąt coś złotych zamiast dwudziestu trzech złotych na promocji w X-Komie. Ja oczywiście testowo postaram się to otworzyć, bo taki był cel zakupu, a potem będę się bawił, czy da się coś pokombinować. Ale tak jak mówię, normalnie akumulator jest pasujący, tu by weszło, ale tu te ząbki za żadnego czorta nie wejdą. Nie wiem, czy ten do Xbox Series S X ma U S B C, no to jest mikro, jak się okazało, błędnie napisane w porównaniu z danymi na opakowaniu na pudełku, ale może ten od Series S X ma U S B C i to jest różnica, że jest inny port wlutowany, bo ścieżki można zachować te same, tak? Mm, układ może być ten sam, może być tylko, wiecie, tu taniej, bo mikro U S B, a tam taniej, tam drożej, bo U S B C. I to jest jedna, jedna jedyna różnica. <clears throat> Nie wiem, nie wiem, czy będę kombinował. Jest jeszcze inna opcja. Jeśli macie drukarkę trzy D, możecie sobie wydrukować cały ten element już dostosowany i przykleić sobie na klej epoksydowy do tego akumulatorka zamiast tej klapki. Tylko że najpierw to ja muszę to otworzyć i zobaczyć, co tu siedzi. Dlatego jak tylko otworzę, zapraszam na kolejny filmik. Yy, czy zachęcam do kupowania, żeby kombinować? To już musicie sami ocenić. Tak jak tutaj widzicie, yy, no nie ma pewnej opcji, tak? Ten ząbek jest niepotrzebny. On tutaj na przykład w tym padzie od Xboxa nie pełni żadnej funkcji, chyba że zapobiega odginaniu w drugą stronę. W sumie, czy to ma jakieś znaczenie teraz? Nieistotne. <clears throat> Będę kombinował i dam znać. No tymczasem trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się materiał. I do zobaczenia następnym razem. Hej!